Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Poranek to moment po przebudzeniu, w którym to planujesz swój dzień, w którym to nabierasz sił. Poranek z czasem seniora to jest moment, który Cię ma zmotywować, pobudzić i zainspirować do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i w każdym z tych poranków z czasem seniora będę Ci towarzyszyć. Dzisiaj chciałabym, żeby w tym naszym spotkaniu towarzyszyła nam pewna ciekawostka. Bardzo bym chciała, żebyśmy chwilę zatrzymali się nad tą ciekawostką, bo jest ona dla mnie bardzo intrygująca, zatem mam nadzieję, że także dla Ciebie taka ona będzie. A oto ona. Najwięcej na świecie stulatków jest w Japonii, ale 88% z tych stulatków są to kobiety. Zaczęłam się zastanawiać nad tym, dlaczego tak jest, dlaczego to właśnie kobiety dożywają tak pięknych, długich lat. Myślę, że przyczyn jest wiele, ale niektórymi z nich jest chociażby to, że kobiety są bardziej aktywne, co też pokazują badania, są bardziej działające, wychodzące do społeczeństwa, do drugiego człowieka, czyli mamy już tutaj takie dwa elementy. Po pierwsze, że lubią być aktywne i to aktywne w takim rozumieniu rzeczywiście aktywności fizycznej, a po drugie właśnie są aktywne społecznie. Tutaj ta aktywność społeczna sprawia to, że one niejako są w społeczeństwie, są z drugimi ludźmi, lubią rozmawiać, lubią poznawać nowe osoby. I właśnie tak się zastanawiam. Drodzy panowie, apel dla Was. Bądźcie może dziś bardziej aktywni, może dziś zachęcam Was do wyjścia poza swoje ramy, poza właśnie takie utarte schematy. Natomiast panie, chciałam Wam pogratulować tego, że właśnie jesteście bardziej aktywne, jesteście bardziej do społeczeństwa i tego się trzymajcie, nie zaprzestawajcie tak naprawdę tych Waszych praktyk, bądźcie aktywne i pamiętajcie też o tym, że ludzie młodzi patrzą właśnie na Was, na osoby starsze. I taką tak naprawdę starość rysują w swojej głowie, jaką Wy im prezentujecie, drodzy seniorzy. Także bądźmy dziś aktywni, bądźmy dziś może bardziej aktywni niż zazwyczaj. Zróbmy coś wyjątkowego, przełammy schematy i bariery i zachęcam do tego, żebyśmy mieli w sobie takie olbrzymie pragnienie do życia 100 lat. Piękny to wiek. Tak mi się wydaje. A jak Ty myślisz? Proszę zostaw informacje w komentarzach, a my widzimy się w następnym odcinku Poranku z czasem seniora. Jeżeli jesteś tutaj nowy, zostaw subskrypcję, dzwoneczek i oczywiście daj łapkę w górę, jeśli podobał Ci się ten odcinek. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Małgorzata Kospin. Pa, pa!